Hej, hej, z tej strony CryptoMatt. Witam Was w kolejnym materiale, tym razem poświęconym StarMon Metaverse. Czyli co my tu ciekawego mamy? Jak możecie zobaczyć już na, na pierwszy rzut oka, mamy tu do czynienia z pewnego rodzaju um, Pokemonami. W tym wypadku będą to po prostu Starmony, a nie Pokemony. No więc o czym będzie gra? No, będziemy e, walczyć, zbierać oraz zarabiać. A czyli tak jak w większości gier e, Play to Earn, powiązanych gdzieś tam właśnie tematycznie z Pokemonami. No ale przejdźmy sobie trochę dalej, bo ta, ta gra na pewno jest pod jednym kątem wyjątkowa. Nie powiedziałbym, że jest może jakaś innowacyjna, ale na tle tych wszystkich gier dwuwymiarowych wyróżnia się tym, że tym razem będziemy mieli grę trójwymiarową. Dodatkowo będą tutaj elementy zaciągnięte nie tylko z klasycznych Pokemonów, ale również między innymi z Pokémon Go. To może sobie zejdźmy, zobaczmy, co my tutaj mamy. Możemy przeczytać właśnie, że ten StarMon Metaverse będzie budował wirtualny świat o nazwie Andresland, w którym właśnie istnieje bardzo wiele potworów, potworów, może stworków, zwanych tytułowymi StarMon, które posiadają supermoce. Po wejściu do świata Andresland gracz będzie mógł tutaj zarabiać tokeny poprzez samą grę, czyli będziemy mieli tutaj model Play to Earn. Tak, będzie mógł uczestniczyć w ekosystemie, będzie mógł zbierać, trenować oraz gdzieś tam wymieniać się Starmonami i w tym samym czasie będzie mógł też walczyć z innymi graczami, tak, wykonywać jakieś przygody, poprawiać własne umiejętności gry um, i dążyć gdzieś tam generalnie do zostania najlepszym trenerem StarMon. Tak właśnie to wygląda. I od razu tutaj pojawia się gameplay. To może od razu go włączymy, a nie tak jak w poprzednich filmach, gdzieś tam na końcu się pojawia albo go w ogóle nie było.
No dobrze, i tak właśnie wygląda gameplay z gry, która jest niestety jeszcze niedostępna, ale za to w wypadku tego tytułu mamy już dostępny token o nazwie S M O N. I tutaj jeżeli po prostu sobie wejdziemy, przekieruje nas na PancakeSwapa, gdzie będziemy mogli zakupić ten token. Z tego co widzę, jest to aktualnie około dwa i pół dolara, nawet trochę więcej. A T H wynosiło około chyba sześciu, o ile się nie mylę. Mm, ale był to taki chwilowy zryw i później token trochę opadł i gdzieś tam trzyma się właśnie gdzieś w przedziale dwóch, trzech dolarów. Dobrze, przejdźmy sobie dalej, co my tu mamy. Tutaj możemy się dowiedzieć, że tak zwane Star Monsters, czyli to nie jest Star Moon, tylko po prostu skrót od Star Monsters. No są to, że tak powiem, tutaj na nasze tłumaczenie będą to gwiezdne potwory, które są obdarzone jakimiś supermocami i żyją one właśnie w Andres Land. Ludzie będą oczywiście ich przyjaciółmi i będą używać ich do walki i eksploracji nieznanego dotąd świata. Każdy z tych Starmoonów będzie posiadał unikalne supermoce, unikalny wygląd oraz rzadkość, tak? Warto też dodać, że będą super unikalne Starmoony, które gdzieś tam czekają właśnie na odkrycie. I zobaczmy sobie, jak to może wygląda. Jest tu ich kilka, mamy jakieś animacje. Z tego, co się orientuję, twórcy co jakiś czas wrzucają nowe animacje. No dobrze, tu nie widzę szczerze mówiąc nic odkrywczego, może niżej zobaczmy. Ok, czyli będziemy tutaj, no są takie klasyczne trzy rzeczy, które są spotykane w tego typu grach, czyli będziemy gdzieś tam mieli przygodę, w których będziemy mogli zdobyć oczywiście jakieś nagrody. Będziemy też walczyć pewnie z innymi Starmoonami, może też z innymi ludźmi. A tego bym się spodziewał, pewnie na początku nie będzie to miało miejsca, ale raczej bym się spodziewał, że na początku będziemy walczyć tylko z sztuczną inteligencją. No i oczywiście mamy breeding. No jak, co to była za gra bez breedingu, wiadomo. No, będziemy krzyżować po prostu nasze Starmoony. Alokacja tokenów, jak to wygląda? pięć procent N F T mining, Team dwadzieścia procent, Private Sale pięć procent, Play to Earn dwadzieścia procent. Tutaj mamy jeszcze Ecosystem Fund dwadzieścia procent, Marketing dwadzieścia procent i partnerzy dziesięć procent. No i jeżeli chodzi o Total Supply, no to wynosi ono sto milionów.
Tutaj mamy jeszcze wizję twórców gry, jak oni sobie to wyobrażają. Widzimy tutaj, że będą gdzieś jakieś landy w postaci N F T-ków, będą też jakieś awatary, będziemy mogli stworzyć swój unikalny awatar jako N F T. No i StarMon Go, czyli tutaj będziemy mieli do czynienia pewnie z czymś na wzór Pokémon Go. No tutaj jakieś współprace. Tak, widziałem, że mają audyt od Certika, mieli I D O od Yooshi, z tym, że to nie było takie klasyczne I D O, tylko trochę inaczej to wyglądało. Postaram się na końcu w miarę, zobaczymy, ile będzie czasu, to może na końcu o tym sobie jeszcze powiemy. A teraz przejdźmy do dokumentacji. No dobrze, mamy tutaj zdecydowanie dość podobny opis do tego, co mieliśmy gdzieś tam na stronie głównej. A co możemy tu przeczytać ciekawego jeszcze, że no gra będzie bazować na B S C. Także tutaj to już mówiłem, że będziemy zdobywać tokeny poprzez grę. No i tutaj, tutaj mamy właśnie też informacje odnośnie kombinacji świata blockchain i po prostu świata gier. Spodziewałbym się właśnie, że te wszystkie Starmony będą N F T-kami, chociaż nie widzę, żeby to gdzieś zostało wprost powiedziane, ale dobra, zostawmy to, może później będzie taka informacja. No i tu mamy taką informację, że twórcy chcą stworzyć grę, która pomoże osobom słabiej zarabiającym na gdzieś tam, nie wiem, na jakieś dostatnie życie, na zwiększenie może po prostu przychodów, tak. No i drugim celem oczywiście jest dostarczenie fascynującej rozgrywki dla graczy. Dobrze, poniżej mamy jeszcze informacje odnośnie gameplayu. No dobrze, mamy tutaj informację, że trener tak wchodzi w interakcję gdzieś tam ze smart kontraktem na B S C, aby osiągnąć jakieś trzy podstawowe cele. Pierwszym jest złapanie tych Starmonów do naszej kolekcji, no czyli jakieś tam właśnie będziemy zbierać te, te wszystkie stworki. Kolejno będziemy je gdzieś trenować, składać jajka, czyli breedować też, tak, i gdzieś tam będziemy mogli później je sprzedać bądź wypożyczyć je innym trenerom. No i chyba trzecią, mm, najważniejszą opcją jest po prostu walka z innymi trenerami, tak, czyli P V P też tu będzie, ale widzę, że będzie single player mode, group mode or tournament, czyli jakieś będą trzy mody, tak, będzie jakaś pewnie drabinka turniejowa, będzie tryb pojedynczego gracza i jakiś multiplayer. Ok, co ciekawe, z tego tutaj fragmentu wynika, że będziemy mieli dwa tokeny, czyli ten S M O N, który jest governance tokenem, który już wyszedł, i G S T, który będzie tokenem do breedowania i składania jajek, no czyli ten może nie do końca podobny do akcji, bo trochę inaczej to tu wygląda moim zdaniem, ale no w praktyce może się okazać, że tak, że będzie podobny. W każdym razie będą tu dwa tokeny. Ok, mamy tu jakieś informacje o designie, to może sobie zostawmy, tak, pokazywaliśmy, jak one wyglądają. Podstawowe funkcje, no czyli play to earn, walka, przygoda, breeding, o, będą jakieś sezony i eventy. No przypuszczam, że przez sezony może, może to oznaczać, że po prostu będą jakieś sezonowe drabinki, turnieje i tak dalej, i tak dalej. A jakieś ekscytujące funkcje, no będziemy mieli tutaj te StarMon Land. Na gameplayu wyglądało to całkiem ciekawie, faktycznie tam widzieliśmy jakieś te Starmony, które były na przykład, jeździły na bieżni, tak? Znaczy to w sumie chodziły na bieżni, jeździły chyba na rowerku, tak? Więc całkiem fajne rzeczy tam były. Dodatkowo też widziałem, że można było ubierać nasze Starmony, co jest dość nową sprawą chyba, bo nie kojarzę takiej gry, która gdzieś tam bardzo mocno nawiązuje do Pokemonowatych, plus jakiejś akcji i dawała możliwość ubierania tych stworów. Ale ostatnio przewija się tyle tych gier, że możliwe, że po prostu gdzieś mi to wypadło. Dodatkowo będziemy mogli tu stworzyć swój unikalny awatar. Nie wiem, na jakiej zasadzie będzie to wyglądało, też nie ma tu żadnych szczegółów. No i StarMon Go, no czyli tak naprawdę trochę się tutaj powtórzyłem. Do niektórych rzeczy było lekkie rozwinięcie, ale głównie jest to samo, co na głównej stronie. No i zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Ok, mamy tutaj guide do blind boxów, mamy jeszcze, ok, to są rzeczy, które już się gdzieś odbyły, więc zostawimy sobie je, a ja teraz przejdę do platformy Yooshi i opowiem Wam, jak na ten moment wygląda zbieranie tych całych Pokemonów. No więc na platformie Yooshi miała miejsce sprzedaż tych Starmonów, tylko nie do końca mm, samych tak jakby konkretnych potworków, tylko e, czegoś w rodzaju odznak. I były tutaj dwie rundy. Mieliśmy rundę dla posiadaczy Yooshi, czyli coś w rodzaju I D O, I G O, tylko że na trochę innych zasadach, bo tu nie kupowaliśmy tego tokena, tylko kupowaliśmy właśnie te odznaki. Drugą rundą była runda dla osób, które się zapisały i zostały wylosowane. No i te osoby też oczywiście mogły kupić. Teraz tu mamy jakieś, e, jakieś wartości. Te wartości odnoszą się do tego, z jaką siłą nasz um, badge, tak, czyli nasza odznaka będzie kopać tokeny S M O N. Czyli poprzez staking tego tutaj, um, tych tutaj odznak możemy zarabiać token S M O N. I wygląda to w następujący sposób, tak, czyli mamy ten e, hash rate, mamy też tutaj jaki jest total supply tych e, odznak i jaki jest w, obecnie w obiegu.
Um, dobra, i teraz mogę Wam jeszcze pokazać, jak to wygląda na markecie, ile to kosztuje. No więc ta najgorsza, ustawmy sobie może nie aukcję, tylko, tylko e, kup teraz i posortujmy sobie to po cenie. No dobra, ten, ten najgorszy, który ma sto, kosztuje, no tutaj siedemset czterdzieści pięć dolarów, to jest najniższa kwota. I to jest płatne w yooshi. No i tu jest też, zaczyna się problem lekki, bo z tego co pamiętam, to yooshi ma tax fee chyba dziesięć procent, czyli tak naprawdę, żeby zebrać tą ilość yooshi, musicie jeszcze doliczyć sobie do niej dziesięć procent, żeby móc po prostu wymienić na PancakeSwapie, nie wiem, B N B, B U S D na yooshi i kupić później taką odznakę. Czy warto? No ciężko powiedzieć, bo tak naprawdę, jeżeli, znaczy, czy ciężko powiedzieć, um, czy warto kupić taką odznakę? No moim zdaniem wydaje mi się, że warto, ponieważ za samo stejkowanie tej odznaki możemy otrzymać jakieś benefity. Jeżeli e, prawdopodobnie, nie wiem jak w tym momencie, tak, jeżeli w tym momencie byśmy weszli, ale jeżeli byśmy weszli pewnie gdzieś tam tydzień temu, dwa, dwa tygodnie temu, nie pamiętam od kiedy są te, te odznaki, pewnie około dwóch tygodni może być, no to powiedziałbym, że to siedemset czterdzieści pięć dolarów zwróci Wam się pewnie w dwa tygodnie z samego stakeowania, tak? To był sam staking. I tak jakby ten staking, który odbywa się za pomocą yooshi Platform, nie jest związany z samym gameplayem Starmona. Dobrze, i to jest tak jakby jedna sprawa, jedna strona medalu, bym powiedział. Tu już nie będę wchodził dalej w ten mining. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to ja chętnie udzielę pomocy i powiem, jak to wygląda tutaj, bo stakuję jakieś N F T-ki. Ale przejdźmy sobie jeszcze do artykułu, właśnie do dokumentacji, gdzie mamy więcej trochę napisane na temat tego, jak działają te badge i nie tylko właśnie pod kątem tego yooshi, tak, tylko ogólnie. Czyli tak, no po pierwsze, no, za ich stakeowanie otrzymujemy S M O N, zgadza się. Um, I to jest na platformie yooshi, o tym wcześniej mówiłem. I teraz ważna informacja, ponieważ po zakończeniu e, zamkniętej i teraz ważna informacja, ponieważ po zakończeniu zamkniętej bety gry będziemy mogli zamienić tą odznakę na Starmona. Zostanie z, po prostu przywołany z StarMon w zależności od tego, jaką posiadamy odznakę. Um, I z tego co rozumiem, to jest jakby gen zero, tak? Tak bym to odbierał, bo nie wiem, czy on ma jeszcze jakieś specjalne atrybuty, czy coś w ten deseń, ale może coś tu się jeszcze pojawi, zaraz zobaczymy. No i dobrze, tutaj mamy informację o tym, o jakiej rzadkości zostanie przywołany StarMon. I jest to oczywiście zależne od tego, jaką posiadamy tą odznakę.
ponieważ no tak jakby było oczywiście większe prawdopodobieństwo, że trafimy tą, która miała najsłabszy mining rate i wtedy otrzymamy gdzieś tam Starmona o rzadkości od jedenastu do dwudziestu procent, jakkolwiek by to czytać, i ta odznaka nadal zostaje. Czyli nawet wyobraźcie sobie, że nawet jeżeli ta gra już się rozpocznie, my tak jakby dostaniemy tego Pokemona w samej grze, no i ta odznaka zostanie, czyli nadal możemy ją stakeować i zdobywać S-Moony. W wypadku, kiedy gdzieś tam ten token będzie rósł, no to będzie naprawdę fajny, gdzieś tam pasywny zysk dla nas. Jeżeli chodzi o te kolejne, to mam od sześciu do dziesięciu, tak, pięć procent, trzy procent, dwa procent i ta naj, najrzadsza to jest jeden procent. No tutaj naprawdę musiałby być e, super fart, żeby w ogóle trafić ją z, na yooshi. Tam jest, że jest mining na poziomie, tutaj mamy trzysta, czyli kopię trzy razy szybciej niż to najgorsze. Były tylko siedemdziesiąt dwie takie odznaki. No to jeszcze dostaniemy jakiegoś super rzadkiego Starmona. No i dodatkowo ten Starmon będzie tak jakby też przepustką, żeby wziąć udział w testach samej gry. Więc no wydaje mi się, że to jest całkiem ciekawy przywilej, szczególnie gra w grach Play to Earn, gdzie możemy, wiecie, na początku już trochę się dowiedzieć na temat gry i będziemy mieli gdzieś tam jakąś przewagę nad resztą. Oczywiście za-, licząc na to, że ta gra będzie na tyle rozwinięta, że nie gdzieś tam po dwóch dniach już nie będziemy wiedzieli wszystkiego, bo też są takie gry, więc no ciężko wtedy nazwać to jakimś wielkim przywilejem. No tutaj mamy jeszcze sprzedaż, tak to już się odbyło, odbyło, odbyło. Ok, about YoshiPad. No dobra, wiecie co? Wydaje mi się, że to wszystko. Wiem, że jutro, a w sumie to pewnie dla Was będzie dzisiaj, ma pojawić się jakiś materiał, nie wiem, czy to będzie w formie filmu, który będzie opisywał aktualny postęp gry. Więc myślę, że warto się zorientować, jeżeli ktoś miałby zamiar tutaj zagrać w Starmona. No i na koniec powiem jeszcze, że jeżeli tutaj będzie jakieś zainteresowanie, no to ja chętnie omówię tą platformę yooshi. Tylko po prostu dajcie mi znać w komentarzach, czy, czy chcecie tego i czy mam przygotować ten materiał. Wielkie dzięki, trzymajcie się, hej!